Cześć, dzień dobry, z tej strony Dominika z bloga Bookiecik. Dziś przychodzę do Was z książką o trudnej relacji, powiedzmy, że międzyludzkiej, między dwoma kobietami, ale nie tylko, pomiędzy kobietami mocno od siebie uzależnionymi, ale jest to historia o relacji takiej nie do końca oczywistej i nie do końca w takim znaczeniu, w jakim mogłoby się na początku zdawać. Serdecznie zapraszam Was na ten odcinek. Natalka ma dwadzieścia siedem lat, mieszka w Katowicach i pracuje w dosyć osobliwej korporacji zajmującej się produkcją i wymyślaniem nowych słów. Natalka ma chłopaka Wojtka, z którym mieszka, ma przyjaciółkę Zuzę, ma też niestety lęki. Choruje na nerwicę lękową, której nadała nawet imię. Maria jest do tego stopnia uprzykrzającą koleżanką Natalii, że nie pozwala jej w pełni cieszyć się życiem. Natalia boi się zmian miejsca, cierpi na bezsenność, miewa kołatania serca, bóle pleców, ściska ją w gardle, stresuje się z błahych dla innych powodów. Natalia skazana jest na obecność Marysi tak naprawdę już na zawsze, gdyż jej nerwica lękowa ma charakter przewlekły. Nie do końca podoba się to przyjaciółce Zuzie, która wpada na pewien osobliwy pomysł. Podczas jednego spotkania z Natalką stwierdza, że Marysię trzeba po prostu ukatrupić, trzeba ją zabić. Tak też nosi tytuł e, książki, o której chcę Wam opowiedzieć. Jest to Powiedz wszystkim, że zabiłam Marię Moniki Lubińskiej, czyli historia młodej kobiety cierpiącej na zaburzenia lękowe, na nerwicę lękową o charakterze przewlekłym, która pewnego dnia postanawia pozbyć się swojej towarzyszki, swojego wroga. Czy jej się to uda? Tak, Marysia to mój lęk. Lęk w formie choroby, a konkretnie zaburzeń lękowych uogólnionych. Potocznie to właśnie nerwica lękowa, a inaczej lęk wolno płynący, czyli taki, który ma charakter przewlekły.
Za mną wlecze się całe życie, nie wiem dokładnie od którego momentu. Może od tego, gdy wzięłam swój pierwszy wdech i wybuchłam tym przeraźliwym niemowlęcym płaczem. Może od pierwszego dnia przedszkola albo szkoły, a może pojawił się jeszcze zanim zostałam Natalką na jakimś embrionalnym etapie rozwoju mózgu. Jego istota polega na tym, że zamiast nagłych ataków paniki, których też czasem doświadczam, płynie sobie jak woda z kibla z zepsutą spłuczką. Po prostu jest ciągle nie wiadomo czemu, denerwuje mnie w nocy i nieważne co zrobię, jakiego majstra nie wezmę, po chwili spokoju kapie znowu. Lubi się z depresją, skutecznie utrudnia życie i odbiera poczucie bezpieczeństwa nawet w ukochanym domu, przy najbliższych ludziach. Jest upierdliwym choróbskiem całego organizmu i sponsoruje takie atrakcje jak bruksizm, przewlekłe bóle pleców, karku i mięśni, duszności, zawroty i bóle głowy, zaburzenia widzenia, ucisk w klatce piersiowej, kołatanie serca, bóle brzucha, nadwrażliwości sensoryczne, zaburzenia snu, miesiączkowania i ciągły strach, że zaraz się przez to wszystko umrze. Każdy dostaje własny zestaw. Podkreślić należy fakt, że Natalia chodzi do specjalistów, ma na to finanse i środki, ale wszelkie wdrożone terapie nie do końca są skuteczne. Natalia próbuje zdusić swoje lęki, próbuje z nimi walczyć, próbuje je zaleczyć, bo wyleczyć oczywiście ich się nie da, ale w pewnym momencie wszelkie te lęki pod postacią Marysi właśnie się materializują. I to jest zaskakujące w tej książce. Cała choroba, bezsenność i wszystkie niedogodności związane z nerwicą lękową, z natręctwami lękowymi, z jakimi walczy Natalia, w pewnym momencie się materializują i stają tuż obok niej. Maria wychodzi jakby z głowy Natalii i staje tuż obok. To dosyć osobliwe spojrzenie na lęk wolno płynący, jak oficjalnie nazywa się choroba naszej bohaterki. Monika Lubińska w tej powieści wskazuje, jak bardzo chaotyczna jest to choroba. Wskazuje, jak bardzo ta choroba żyje własnym życiem, jak mocno dezorganizuje życie bohaterki, a jej namacalna forma tylko to uwypukla, uwydatnia i wskazuje, jak bardzo uprzykrzyć takie zaburzenia lękowe mogą życie człowieka. A tak naprawdę to czego się najbardziej boisz? Wciąż próbuje wydobyć ze mnie jakąkolwiek znaczącą informację. Jest cierpliwy i całkiem skuteczny. Potrafi zadawać odpowiednie pytania. Nie wiem. Wydaje z siebie przeciągły jęk, nagle unosząc okulary na czoło i przecierając oczy dłońmi. Zawsze chciałam, żeby zniknęła, podejmuję temat. Wojtek zasługuje, by czegokolwiek się dowiedzieć, ale nie mam pojęcia, jak się żyje bez Marysi. Identyfikuję swoją największą obawę, a on przez chwilę trawi odpowiedź, głaszcząc kciukiem wierzch mojej dłoni.
No i wiesz, ona jednak mnie rozumie. Spersonifikowana nerwica lękowa, żyjąca własnym życiem, to oczywiście synonim chaosu, synonim niezorganizowanych, dziwacznych, osobliwych działań, z którymi Natalka musi dzień w dzień walczyć i do których musi się dostosować. Czy będzie w stanie wyeliminować Marysię i spełnić swoje zamierzenie z początku tej historii, kiedy postanowiła sobie zabić swoją Marię i zdusić wszelkie lęki? Nie zdradzę oczywiście tego, pozwolę, byście sobie doczytali to sami. Powiem tylko, że Powiedz wszystkim, że zabiłam Marię to doskonała książka ukazująca, w jaki sposób lęki, z którymi borykają się osoby nimi dotknięte, potrafią zdezorganizować podstawowe, codzienne czynności i jak bardzo też trudno się od nich odciąć. Co najważniejsze, w tej historii oprócz takiego ucieleśnienia i przedstawienia zaburzeń lękowych w takiej dosyć dosadnej formie, spersonalizowanej formie, Monika Lubińska nie sili się na jakiś bardzo medyczny język. Ta historia płynie sama, nie jest pozbawiona płynności, tutaj cały czas coś się dzieje. Są to czasem zabawne sytuacje, czasem tragiczne sytuacje. Niemniej nie sposób nie polubić tych bohaterów. Ma się do nich jakąś taką czułość, sentyment, sympatię. Monika Lubińska napisała tę historię w sposób prosty, obrazowy, wciągający. Przyznam szczerze, że tę książkę czytało mi się naprawdę bardzo dobrze. Pozwoliła mi też wejść w głowę człowieka, tutaj Natalii, która cierpi na najróżniejsze lęki, która ma problem, by wyjść z domu, która ma problem, by zmienić miejsce zamieszkania, miejsce pracy, która cierpi na bezsenność. Niesamowity sposób na wgląd w środek kogoś, kto tak naprawdę walczy z lękami. Monice Lubińskiej udało się to sportretować, nadać formę, nadać kształt, kształt w tym przypadku Marii. Warto sięgnąć po tę książkę, by zrozumieć, czym tak naprawdę lęki, nerwica lękowa są i jak mocno potrafią uprzykrzyć człowiekowi życie. Sięgnijcie proszę po Powiedz wszystkim, że zabiłam Marię Moniki Lubińskiej. Myślę, że warto. Jeśli ten sposób prezentowania literatury przypadł Wam do gustu, będzie mi niesłychanie miło, jeśli dacie kciuki w górę, zasubskrybujecie mój kanał, kliknijcie również dzwoneczek, by być na bieżąco. Jeśli chcecie wesprzeć moje działania, Możecie postawić mi wirtualną kawę, link tutaj. Tymczasem dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Nie do końca podoba się to przyjaciółce, przyjaciółce. Spersonifiko-, spersonifikowana.